Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sacred Podziemia. No i tak, idziemy sobie uwolnić tamtego zbereźnika. Tego, jak on się nazywa. Jakiegoś tam sternika, tak? Idziemy go ratować. Pomożemy mu tam. I tyle, co to zobaczymy. Jo, koniki murzyn ma. I beczki są i... Jest, jest jakiś niestrudzony pirat. Trzeba go zajebać na śmierć. No dawaj, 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 dobra, już jest po nim. Dziadyga poszedł spać. A ten co, jasnowic? Yy, jasno, stój, wiem dlaczego tu jesteś, ale niestety nie mogę ci pomóc. Mogę pomagać jedynie mieszkańcom wyspy. Nikt nie może przewidzieć, co się stanie, jeśli zdradzę ci tajemnicę przyszłości. Dobra. Trele, morele. No i tak, no i tak, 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 tak. Eee, czekaj, czekaj. Jak ja mam tam dojść? A, już, ale to sprytne, dziadyga. Sprytne, bardzo sprytne. Krabłowca. Jezu, goni maszkara. Zaraz cię rozwalę. Jest, giń. Giń, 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 giń. Ale krabik fajny, ale on fajnie mi się podoba. Taki jakiś... Fajne ma tekstury w ogóle. No. Tutaj mamy coś. Obrona sto pięć. Mocne. Dobra, idziemy. Same kraby, to tam kit z nimi. Dobra, dobra. Idziemy dalej. Może będzie to koleś ten? Oh man, oh man, yes, bitches. O, co, co to było? What the fuck? Ej, ja tu się nie bawię z tym. Ja się w to nie bawię. Że co ma jakieś takie wielkie bydle? Mnie zajebać na śmierć? Dawaj no. Rozwal tego kraba, a nie. Oh my god. Czy ten kraba się nie da rozwalić? Ho, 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 ho. Co to jest? Co to jest? Dawaj, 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 no. Ups, no. Dobra, tego trzeba rozwalić kraba.
No rozwal, no. Szybko. Ha, ha, ha. Co to jest? Życie mi ucieka jak sto pięćdziesiąt. To się nie da tego zabić. Pluje mieczem jakimiś tam żygami. Nie pozwala w ogóle nic zrobić. Te. Dawaj, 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 no. No rozwal go. Co to jest w ogóle, no? Magia. Zaraz pół życia nie będę miał. <laughs> Rozwal, no. Nie, no nie no. W końcu. O. No. Dawaj. Gdzieś to było, jest. Na ten, żeby więcej było doświadczenia z niego. No rozwal go to w końcu, no. Ja cię kręcę. No. Jeszcze parę razy. Za tysiaka. Jezus Maria. Co to jest? Jezu, następny. Dziad. No. <laughs> No. Dawaj, bo mi zaraz mikstury się skończą. O Jezus, co to jest? Jakiś potwór wielki. No. No, dawaj, dawaj teraz. Jeszcze raz. Haha, nie udało się. Super. A co teraz robimy? Uciekamy jeszcze raz. Do tamtego idziemy. I jeszcze raz na tego kraba. Gdzie ten krab? Tu jest gdzieś. W tamte strony. Te, te małe jeszcze przyszłe krabiki.
Gdzie jest to bydle? Rozwal, no. Rozwal to. No. Jezu, nie to. Ale to jest mądre. No. Jezus, no co to jest? W końcu jest, super. Dobra, rozwal to. To. No. Szybko, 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 szybko. Jezus, gdzie to jest? Na odwrót. Okej, dobra, uciekamy, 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 uciekamy od tego. Od tego uciekamy. Miksturek mam tylko trochę. Jezus, rozwal to, no. Nie no. Jeszcze raz trzeba znowu dookoła. <laughs> To jest chamstwo. Jest, dobra. Wilfo... Wilfotony kok na boku, szybko ci poszło, dzięki za ratowanie życia. Teraz bierzemy nogi za pas, zaprowadź mnie do statku, a potem w drogę. Dobra. Uciekamy. Dobra, gdzie mamy statek? Tam gdzieś daleko. No, bierzemy te nogi za pas. Im szybciej, tym lepiej. No, dawaj, dawaj, dawaj. Ho, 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 same kraby tu są. To są mocne kraby. No, w końcu. O, uff. Dobra, teraz idziemy do tamtego kolesia. Jest tutaj. Pigeon, Potipercji. Ach, Wilfotony Kuk. Stary dranie, dobrze znów cię widzieć. Na stanowisko łap za, za sekstans i ruszamy na, w drogę. Na wyspę wulkanów. Brr. Dobra. Jeszcze mikstury uzupełnić. Nie ma tak łatwo. Jedna mikstura. Co to może być? I dupa blada. Co on tu ma? Ho, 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 ho. Chyba se przejdziemy. Tu jest kupiec. Tak, idziemy do kupca.
Bo się nie przejdzie, nie przeżyje się. Albo zobaczę, zapiszę sobie tutaj grę i potem to sobie rozkminimy, co by tu zrobić najlepszego. Dobra, idziemy tam. O Jezu, tu jakiś pirat znowu. Dobra. No, koniku, zejdź mi z drogi. Dobra, wchodzimy. Jest kupiec na szczęście, o. Dzięki ci, panie. Się stęskniłem za kupcem. Jakimkolwiek. Co my tu mamy? Te swoje maniaki sprzedamy. Te, to... I to nie, to zostawię. Oj, kurde. Trzeba będzie rozwalić, tak. Wszystko. Dogłębnie. Rozwalanie tam. No jeszcze to zostało, tych dwóch, trzech, czterech. Może. No. Jeszcze tego pociachamy. Tak. Jezu, nie miksturę. Dobra, tu jest kobieta, mamy tak, u niej wszystko. Mikstury, nie mikstury. Ty. No to idziemy dalej. Trzeba je rozwalić. Nie da rady. No. Dawaj. Jezu, rozwalaj, a nie. No, come on. Ho, ho, ho. Dobra, jest wszystko. Super, zbieramy. Te, tutaj mamy coś. dwadzieścia osiem. Słabe. Seryjne uderzenie? Tak.
Dobra, czas z nim porozmawiać. Kapitan Venom, zaczekaj, oszczędź mi życie nieumarłego, a zdradzę ci pewną tajemnicę, dzięki której zdobędziesz nieopisaną sławę i bogactwo. Co ty na to? Zgadzasz się? I tak, tutaj mam za zadanie uratować od klątwy piratów. Ale to nie jest taka łatwa misja, więc oleję ją z góry. Nie chcę mi się jej nawet robić. Zrzucam. Niech tak będzie, uwolnij mnie od tego, od mego losu. W ten sposób klątwa nieumierania przejdzie na ciebie. No spoko. Mi tam pasuje. No, rozwal go. No. Jeszcze z parę razy. Chcę być nieśmiertelny. Dawaj, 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 no. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze raz. Jeszcze raz, parę razy, tak. No. Jeszcze raz. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz, tak. Ostatni raz. No. Jezus, rozwal to. Jaki zes spudłował. No teraz. Super. Idziemy do kupca. Sprzedajemy buty. Tu mam jakiś medalion. Słaby. Odkupienie jakiś amulet. Obrona. To tak, to jest dobre. Yy, co tu mamy jeszcze? I nic. Musimy mikstury pokupować jakoś, zdobyć je. No dawaj, dawaj, dawaj. Mikstury mi są potrzebne. No. Chyba mikstury, miksturek nie będzie.